Od 1 października strażacy powinni zarabiać o 300 zł więcej.
Po wielu miesiącach protestów strażakom udało się wywalczyć podwyżkę, jaką wcześniej otrzymali policjanci czy żołnierze. Mimo że wyższe pensje premier obiecywał wszystkim służbom mundurowym, przypomina strażak Wawrzyniec Dybał.
Informacja o podwyżkach pojawiła się w expose pana premiera i na początku zapewniano nas, że wymieniono tylko wojsko i policję, ale podwyżka będzie dotyczyła wszystkich służb mundurowych. Później okazało się, że jednak tylko tych dwóch służb, czyli policji i wojska.
Przez wiele miesięcy służby mundurowe, które pominięto przy zwiększeniu wynagrodzenia, protestowały, argumentując, że wszyscy powinni być traktowani podobnie i że choćby strażacy także od kilku lat nie mieli wzrostu swoich pensji. Wydaje się, że wywalczyli swoje. Od 1 października funkcjonariusze Straży Granicznej, Biura Ochrony Rządu, Państwowej Straży Pożarnej, Służby Więziennej dostaną podwyżki. Wypłatę musi poprzedzić rozporządzenie ministra spraw wewnętrznych dla każdej z tych formacji. W przypadku straży takie rozporządzenie już jest, ale czeka na podpis, który pozwoli przelać odpowiednie środki. Już teraz wiadomo, że jeszcze w październiku strażacy dostaną pensję w takiej samej wysokości jak dotąd. Liczą jednak, że wkrótce na ich kontach pojawi się dodatkowo obiecane 300 zł brutto z tytułu podwyżki.
Taką wręcz mam pewność, że jest to opóźnienie, ponieważ rozporządzenie jest przygotowane i musi być podpisane.
To dodatkowe 300 zł zostanie dopisane do uposażenia przysługującego do konkretnego stopnia. W tej sytuacji ogniomistrz i brygadier dostaną taką samą kwotę. Strażacy przyznają, że to nieduża kwota, ale jednak wsparcie dla ich budżetu. Druh z krótkim stażem zarabia dziś 1500 zł. Dodatkowy pieniądz na pewno się przyda. Tym bardziej, że generalnie sytuacja komend nie jest łatwa i zdarzają się opóźnienia w wypłacie świadczeń socjalnych, aby wystarczyło środków na bieżące utrzymanie komendy powiatowej.
Sytuacja komend powiatowych, nie tylko naszej komendy, ale wszystkich komend jest bardzo trudna, ponieważ budżety komend powiatowych, miejskich od kilku lat się nie zmieniają, a koszty, które ponoszą komendy, diametralnie rosną, bo to są tu koszty paliwa, mediów, które wzrosły od tego czasu kilkukrotnie. Nasze wypłaty też przez taki okres stały w miejscu, także jest jakiś krok w przód, ale tak jak powiedziałem, nie jakiś wielki, nie jest to jakiś taki przełom.
Z informacji, jakie docierają do strażaków, pieniądze na podwyżki dla nich w tym roku są już zabezpieczone. Rząd musi jednak znaleźć takie dodatkowe środki także na przyszły rok.